Jolo! Kurwa, pod taką górkę to na piechotę nie
Jedziemy. Ło!
Zamieli.
Z tyłu też tam.
Jak coś, to ciągnik jest.
D D Z?
Gorzej jak jeden stanie.
Klęknie.
No dzisiaj Wielka Sola? To kurwa.
To...
Tam jest chyba ten orzeł cały, wiesz, u góry.
No.
Bo on jest niby na osiemset metrów nad poziomem morza. A Wielka Sowa ma tysiąc ten, czyli dwieście metrów wyżej.
<laughs>
No to, ale będziemy się spinali?
No jutro.
dwieście metrów.
Jak tak? Musi być jedynka.
No.
No czy była jedynka, tylko za wolno wstałem.
Ej, podaj mi telefon. Darek, jak możesz, tak czy nie możesz.
Nie może teraz.
Trzeba operować, kurwa.
Ja tak.
Taką beczu się z...
Ole beczka. Taką beczkę dzisiaj wypijemy.
By to jedno.
Ile to stopni będzie?
Przecież tu kosiarką nie można wjeżdżać, bo nie będzie smarowania.
A ze czterdzieści pięć, no będzie.
<laughs>
dwadzieścia.
Stopni?
No.
Chujowo, że nie ma tak w miarę wolno jeździ.
Nie, no co ty, mówię ci. czterdzieści. Będzie czterdzieści.
Wow, ale widoki.
Na ten słup by
Nie rób tego!
Laska czy koleś? Proszę, bo po pizie dostaje teraz, nie?
Ty kurwa, pod taką górką? To szampan.
No.
O, ale piękny przegląd troszkę
<laughs>
Kurwa, nie no!
Zgasł?
Co on tam?
Ty przejebany tam gdzieś. To jak ciekawe jak tu się hamuje.
Co on tam robi?
O, ten, zmniejsz, zmniejsz gaz.
Chuja się dopiero wybierają.
No, tam zjeżdża. Dobra, może zostaw lekki dystans.
No.
Właśnie, też tam mieli z tyłu. Jeżdżące gumki.
Dobra, stój.
Akcje dobre, nie?
Przystanek widokowy.
Lipa.
Ma gościa co odpierdala.
To bo.
Nie przejedzie.
Pojebało go.
Dawaj w lewo.
Co on robi, ty?
Zjeżdżaj.
Kurwa, i teraz będę go sypał. Trzeba.